Ambicje Elona Muska związane z Marsem nigdy nie były większą tajemnicą. Według zapowiedzi chciałby on zacząć wysyłać swoje statki kosmiczne o nazwie Starship na tę planetę już w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a misje załogowe miałyby się rozpocząć nawet w dwa tysiące dwudziestym szóstym. I moim zdaniem potrzebujemy tak ambitnych projektów, które stawiają przed sobą niemożliwe wręcz do zrealizowania terminy, chociażby z tego powodu, że niesamowicie napędzają one postęp technologiczny. Niestety, jak to w przypadku wielu innych ambitnych celów Muska, również z lotem na Marsa możemy zaliczyć małe opóźnienie. A wszystko przez utraty kolejnych prototypów statku Starship. Utracono już wersje seryjne S N osiem i S N dziewięć przy lądowaniu, prototyp S N dziesięć krótko po wylądowaniu, a teraz również straciliśmy S N jedenaście krótko przed lądowaniem. Bo tak, trzydziestego marca firma SpaceX przeprowadziła testowy lot prototypu Starship S N jedenaście na wysokość około dziesięciu kilometrów. Statek wystartował, osiągnął zakładany pułap i wykonał poprawnie większość manewrów w locie, a następnie podjął próbę lądowania na stanowisku startowym. Lądowanie jednak ponownie się nie powiodło. Tym razem rakieta wybuchła prawdopodobnie tuż po uruchomieniu silników, zaraz po rozpoczęciu manewru lądowania. Eksplozja nastąpiła na tyle szybko, że nie od razu było wiadomo, czy nastąpiła przy lądowaniu, czy na krótko przed dotknięciem ziemi. Celem lotu S N jedenaście było sprawdzenie działania trzech silników Raptor w locie atmosferycznym, test manewrowania rakietą przy użyciu jej powierzchni aerodynamicznych oraz bezpieczne lądowanie, coś czego nie udało się zrealizować w poprzednich testach. Kolejne prototypy starają się wykorzystać nową metodę lądowania, która polega na przechylaniu się rakiety na bok podczas części opadania, a następnie powrocie do pozycji pionowej i ponownym włączeniu silników. Poprzednik dzisiejszego egzemplarza, czyli S N dziesięć, wykonał pierwsze częściowo udane lądowanie. Rakieta wróciła na stanowisko, w ostatniej fazie zniżania działała z jednym włączonym silnikiem. W końcu stanęła pionowo w wyznaczonej strefie. Niestety zbyt duża prędkość pionowa przyziemienia spowodowała uszkodzenie struktury statku i doprowadziła do wycieku metanu, który zakończył się wybuchem około dziesięć minut po wylądowaniu. Dzisiejszy test miał następujący przebieg. Rakieta wystartowała o godzinie piętnastej czasu polskiego. Na terenie ośrodka testowego SpaceX w Boca Chica w Teksasie panowała mgła, która utrudniała dostrzeżenie rakiety. Podobnie jak w poprzednich testach, rakieta wznosiła się do góry początkowo na trzech silnikach Raptor, a w trakcie lotu stopniowo redukowano liczbę odpalonych silników do dwóch i na końcu jednego.
Po około czterech minutach lotu rakieta osiągnęła zakładaną wysokość. Następnie zaczęła obniżać swój lot, wykonując przy tym manewr belly flop, w którym rakieta obróciła się na bok do kontrolowanego zniżenia aerodynamicznego. pięć minut czterdzieści dziewięć sekund po starcie kamera umieszczona w sekcji silnikowej wyłączyła się tuż przed planowanym ponownym zapaleniem silników. Więc nie było wizualnego potwierdzenia, że wszystkie trzy silniki pomyślnie wykonały swoją pracę. Niestety również kamery naziemne nie pokazały, w którym momencie manewru lądowania doszło do uszkodzenia rakiety. Elon Musk, założyciel firmy SpaceX, napisał później na Twitterze, że podczas wznoszenia jeden z silników Raptor miał problemy i później nie uzyskał prawidłowego ciśnienia w komorze spalania podczas uruchomienia przy próbie lądowania. A na Twitterze dodał, że przynajmniej krater jest we właściwym miejscu. Według Muska SpaceX buduje już co najmniej jeden prototyp dla wersji Super Heavy rakiety Starship. Obecny plan zakłada, że Super Heavy będzie działał jako pierwszy stopień dla pełnego zestawu Starship. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, Super Heavy będzie w stanie wynieść Starship na orbitę. SpaceX planuje wykorzystać system Starship Super Heavy do różnych celów. Od suborbitalnych podróży od punktu do punktu na Ziemi po wysyłanie astronautów na Księżyc. Docelowo Musk planuje zbudować flotę tysiąca Starshipów, aby założyć stałą bazę na Marsie. Rozwój rakiet międzyplanetarnych wielokrotnego użytku, takich jak Starship, ma zmniejszyć koszty transportu na inne światy.